Magia świąt nieodłącznie kojarzy mi się z szopką Bożego Narodzenia od najwcześniejszego dzieciństwa, dlatego pomyślałem sobie w dwa tysiące dziewiętnastym roku, kiedy rozpocząłem pracę w Grudziądzkim Muzeum, że część tego dziecięcego zachwytu i pięknej bożonarodzeniowej tradycji przeniesiemy do naszego muzeum i z powodzeniem nawet w okresie pandemii praktykujemy ten zwyczaj. Ponieważ w tym roku przypada osiemsetna rocznica inscenizacji bożonarodzeniowej, bo nie była to szopka w takim właściwym rozumieniu tego słowa, którą stworzył święty Franciszek z Asyżu w Greccio w tysiąc dwieście dwudziestym trzecim roku w noc Bożego Narodzenia, pomyślałem sobie, że to świetna okazja, aby w tym roku mieszkańcom Grudziądza zaprezentować coś wyjątkowego. I tak powstała szopka w takim stylu włoskim, może trochę hiszpańskim, która liczy sobie ponad dwieście trzydzieści postaci, włączając w to zwierzęta, no i oczywiście rozległy pejzaż. Idea włoska zatem, scena Bożego Narodzenia jest tak naprawdę pretekstem do ukazania codziennego życia, różnych zajęć i gospodarskich, i rolnych, i domowych. I myślę, że to też świetna okazja do opowiedzenia nie tylko o cudzie Bożego Narodzenia, ale też o życiu zwykłych ludzi, w którym ten cud się wydarzył. Punktem wyjścia do budowy muzealnej szopki były figurki, które posiadałem, zakupiłem je jedenaście lat temu. Ich autorem jest florencki rzeźbiarz, wykładowca Akademii Sztuk Pięknych Martino Landi. Wyprodukowała je firma Moranduzzo, która z Martino Landi współpracuje. I posiadając już taką mocną bazę, czyli bohaterów tego wydarzenia, razem z kolegą z działu sztuki Mateuszem Promińskim stwierdziliśmy, że trzeba to, mówiąc kolokwialnie, ograć scenograficznie. I odwołując się do takich tradycji trochę orientalnych, palestyńskich, ale też i włoskich, stworzyliśmy cały sztafaż, który towarzyszy tej szopce, a więc architekturę, elementy pejzażu i wszystko tak naprawdę powstawało, można by powiedzieć, ze śmieci, czyli z resztek kartonu, styropianu, kleju, gipsu, co oczywiście sprawiało nam gigantyczną frajdę, nie tylko nam, ale też i naszym współpracownikom, którzy przychodzili i w trakcie tego bardzo intensywnego tygodnia pracy, montażu tej szopki, podglądali postępujące efekty prac i we wszystkich to tak naprawdę budziło dziecięcą radość, zachwyt, co sprawia podwójną frajdę i myślę, że coś z tej radości, która towarzyszyła nam przy tworzeniu, naszym kolegom z muzeum przy odbiorze, będzie także towarzyszyła mieszkańcom naszego miasta.
Tak już chyba jest, że to, co w życiu najpiękniejsze i najtrudniejsze, zawsze ma swoje korzenie w dzieciństwie i ten zachwyt szopkami bożonarodzeniowymi rozpoczął się w dzieciństwie. Ja mam takie wrażenie, że całe moje dzieciństwo było Bożym Narodzeniem, kiedy sięgam do niego pamięcią, co cenne. Dlatego tę radość, która towarzyszy odbiorowi szopki, która jest takim mikroświatem zatrzymanym w bezruchu w tę jedną świętą noc, chciałem, chciałem pokazać. Figurki są niezwykle piękne, mimo swojej niewielkiej skali zamknięte są w nich prawdziwe emocje ludzi, którzy przeżywają zachwyt, którzy trudzą się nad rozmaitymi pracami okołodomowymi czy gospodarskimi. Natomiast to, co też jest niezwykle istotne w odbiorze samych postaci, jak i całego pejzażu, który stworzyliśmy, to ogromna dbałość o detal, dlatego że w szopce, jak mówił Rudolf Berliner, wszystko musi być jak najbardziej zbliżone do rzeczywistości. Nie można tutaj przesadzić, jeśli chodzi o odwzorowanie tej rzeczywistości, dlatego staraliśmy się i zrobić targ, na którym ludzie mieszkający w Betlejem czy w Jerozolimie dokonują zakupów i te wszystkie rzeczy, które są związane z pracą na polu czy, na, czy podczas sianokosów. Myślę, że ta szopka, która też uczy ogromnej uważności, dlatego że trzeba przy niej spędzić masę czasu, aby dostrzec te wszystkie elementy, zachwycić się nimi i być może zainspirować się do tworzenia własnych szopek. To pokazuje, że Boże Narodzenie łączy nie tylko pokolenia, ale łączy też epoki, bo tak naprawdę każdego dnia, kiedy potrafimy się zachwycać, kiedy potrafimy wykrzesać z siebie dziecięcą radość, staje się cud Bożego Narodzenia i o tym opowiada szopka, że tam, gdzie się zachwycamy, tam, gdzie potrafimy być ze sobą także we wspólnym działaniu, tam dzieje się Boże Narodzenie, niezależnie od pory roku.